Cześć, z tej strony Czarek z BekerFarb. Zastanawiasz się, jak nadać swojemu dachu niepowtarzalny blask i wykończenie zapewniające efekt wow? W takim razie dobrze trafiłeś. Lakier do dachu Dach-Gloss-Top to wyjątkowy produkt nadający się do dachów betonowych, ceramicznych i blaszanych. Tworzy on transparentną i nieżółknącą powłokę ochronną, która wydobywa głębię koloru i nadaje wysoki stopień połysku. Jego idealna rozlewność sprawia, że uzyskanie równej, jednolitej warstwy produktu staje się dziecinnie proste. Stosuje się go jako ostatnią warstwę przy malowaniu dachu, a jego aplikacja jest bardzo prosta. Lakier Dach-Gloss-Top zwiększa odporność dachu na zabrudzenia i sprawia, że będzie się prezentował świetnie przez wiele lat. Produkt można aplikować za pomocą agregatu malarskiego, wałka lub pędzla, więc nie będziesz potrzebował dodatkowych narzędzi do jego zastosowania. Warto wiedzieć, że produkt jest niemal bezwonny, dzięki czemu praca z nim jest przyjemna i bezpieczna. Jeśli nie masz już żadnych wątpliwości, możesz zamówić lakier osobno lub skorzystać z naszych gotowych zestawów, które zawierają wszystkie niezbędne produkty do odnowienia dachów. Jeśli chcesz uzyskać więcej informacji i wskazówek na temat malowania dachów, serdecznie zapraszam na stronę bekerfarb kropka p l i wejścia w zakładkę Technologia, gdzie znajdziesz szczegółowe informacje krok po kroku, jak to zrobić. Jeśli nadal masz jakiekolwiek pytania, serdecznie zachęcamy do kontaktu telefonicznego lub mailowego. Nasi eksperci chętnie udzielą dalszych informacji i odpowiedzą na wszelkie pytania.